Trenerze, mecz z Szombierkami za nami, strzelamy decydującą bramkę w doliczonym czasie gry. Chyba takie zwycięstwo smakuje najbardziej.
Tak, dokładnie. Piłka nożna dzisiaj jest piękna. No, to są te momenty, kiedy z naszej perspektywy się kocha ten sport. Natomiast no, drużyna przeciwna na pewno dzisiaj ma zupełnie inne zdanie na ten temat. No my się cieszymy. W końcu znaleźliśmy się po tej stronie barykady. Do tej pory raczej w tych ostatnich minutach byliśmy na debecie. Dzisiaj, dzisiaj nam to oddało, życie nam to oddało. Natomiast no, sami się do tego przyczyniliśmy. Yy, ambitną, bardzo ambitną postawą i tutaj, tak jak Pan powiedział, bramka w dziewięćdziesiątej drugiej minucie, tak, i również bramka na jeden zero w czterdziestej szóstej minucie, czyli w ostatniej minucie pierwszej połowy, no, co pokazuje, że jesteśmy drużyną zdeterminowaną, która gra do końca, bo tak jak gdzieś tam tutaj sobie w, kula-, w kuluarach mówimy, czy z drużyną, że no szczęście, szczęście, szczęście. Natomiast my cały czas powtarzamy, że temu szczęściu trzeba pomóc. No i uważam, że dzisiaj właśnie tak zrobiliśmy. No niezmiernie się cieszymy. No był to, wystarczy spojrzeć w tabeli, jakiej wagi był to mecz. Zresztą to się po-, powtarza po każdej, po każdej kolejce. Tym bardziej się cieszymy, że zainkasowaliśmy pełną pun-, pełną pulę. Mecz bardzo trudny, walka, tego się spodziewaliśmy, bardzo dużo walki w powietrzu i co mnie bardzo cieszy, z tej walki często wychodziliśmy zwycięsko. Mieliśmy unikać stałych fragmentów gry, a w pierwszych dziesięciu minutach, myślę, że się nie pomylę, drużyna Szombierek miała bodajże siedem rzutów rożnych i kilka rzutów z autu, gdzie to jest też ich bardzo mocną stroną, natomiast no, obroniliśmy się w, w tym elemencie, drużyna wzorowo zdała egzamin w pracy po, w powietrzu. Drugą połowę bardzo dobrze zaczynamy. Pierwsze piętnaście minut na bardzo wysokiej intensywności i bardzo dobrze piłkarsko to wyglądało. Szkoda, że nie strzeliliśmy bramki na dwa zero, no bo ona gdzieś tam wisiała w powietrzu, mało brakowało. No niestety nie udało się, no jak to w piłce bywa. Wydawałoby się w takiej sytuacji, no, którą mamy pod kontrolą, że jesteśmy całą drużyną ustawieni na własnej połowie, no, piłka prostopadła i Szombierki strzelają bramkę. No i od tego momentu tak jakby nas ktoś wyłączył, natomiast goście poczuli wiatr w żagle i to później oni byli e, tą stroną dominującą. No i myślę, że się nie pomylę, jak mieli dwie kapitalne sytuacje, żeby strzelić bramkę na dwa jeden. No, udało się uniknąć straty, straty bramki. No i ambitna nasza postawa do końca. Otrząsnęliśmy się na te ostatnie dziesięć minut. Ja nie mówię, że byliśmy drużyną przeważającą, bo tak nie było. Natomiast no, po tym takim szoku, po stracie tej pierwszej bramki, no, w nasze szeregi już więcej spokoju się wdało. Zmiany na pewno też, też pomogły. No i Stały fragment gry w końcówce i bramka na dwa jeden. Bardzo to cieszy, bardzo to cieszy. Cieszy, tym bardziej, że przed nami dwa bardzo trudne mecze wyjazdowe z liderem i nie wiem, czy dalej wiceliderem, bo nie wiem, jak się tam mecze skończyły. Natomiast nie ukrywa, że to będą bardzo trudne mecze. Natomiast na pewno nie jesteśmy na straconej pozycji i wierzę, że jakieś punkty z tych meczów przywieziemy.
Dziękuję.